Dzień dobry, zaczynamy vlog od kłótni. Mój mąż oszalał, oskarża mnie tutaj. O co mnie oskarżasz?
Jakiej kłótni? Przecież nikt się nie kłóci. Ja mówię bardzo...
Ale oskarżasz mnie.
Nie oskarżam, przyznaj się bez bicia. Przecież nie będę krzyczał na ciebie nawet. Nic się nie stało.
Ja nic nie zrobiłam. Grzesiek mówi, że
Kto zderzak obrysował z tyłu?
nie ja. Może ktoś mnie, ale ja naprawdę idealnie parkuję. Ja nawet jak krzywo zaparkuję, to się denerwuję i poprawiam to, żeby stać idealnie w liniach, żeby nikt mi później nie powiedział, że zaparkowałam.
Ale nic nie powiem, nie bój się.
No nic, ja idę zobaczyć, czy to w ogóle jest mocno. Coś sobie wymyśliłeś. No i gdzie to jest?
Patrz. Widzisz? Widzisz, jak ja parkuję? Patrz.
<gasps> No to ty na pewno zrobiłeś.
Ale patrz. I co? Jest miejsce? Jest. A patrz tu.
Bo czujniki nie działają.
Patrz tu.
Idę z drugiej strony. No i co? Ale gdzie?
Nie udawaj, że nie znasz miejsca.
To? Grzesiek, naprawdę to nie ja. Ty zrobiłeś i sobie śmiejesz się. Dobra, koniec dramy. To na pewno Grzesiek zrobił. Przyjechaliśmy do Wrocławia po gniazdka elektryczne. W sumie nie będziemy robić zakupów, ale wybierzemy sobie i później nam pan elektryk to dokupi. Generalnie w domu, nie wiem czy pamiętacie, ale będziemy mieć inteligentny dom, więc trochę z tą elektryką będzie różnie, ale też idziemy po kanapę i też ją na razie tylko wybrać, tak? I generalnie szukamy inspiracji, więc zaczynamy od najgorszego tematu, bo gniazdka mnie najmniej interesują, ale są potrzebne, a skończymy chyba na jakichś ładnych rzeczach. A czego ty nie masz jakichś sandałów? Gorąco.
Co?
Czego ty w sandałach nie chodzisz?
A wiesz, że ja nie lubię. Ja nie lubię.
30 stopni jest.
Nawet jakby miało być 100 stopni, to dla mnie Japonki to jest zło.
No i później Jasiu, 30 stopni, a on dzisiaj budzi się w skarpetkach. Ja mu nie zakładałam skarpet. A on w nocy mówi, że się obudził i znalazł za łóżkiem jakąś jedną skarpetkę i że było mu zimno.
Po tatusiu.
30 stopni, jak może być zimno? Hurtownia elektryczna zamknięta, a Grzesiowi chyba w brzuszku burczy, wyczaił jakąś orientalną knajpkę i zagląda. Ale jeszcze nie ma godziny 10, więc na pewno będzie zamknięte. Szybko poszło. Pierwsza hurtownia we Wrocławiu. Jesteśmy na ulicy Karmelkowej 66, jeżeli nie mylę. Trochę błądziliśmy. I zgodność małżeńska. Szklane ramki. Znaczy one tak wyglądają jak szklane. Nie wiem, czy to jest szkło, czy to jest jakiś plastik. Simon 54 Natur.
Ania mówi, żeby mu chwyty wybrał. <laughs> Normalność?
Ale dotknij.
Wybierz uchwyty. Ania, tyż nie wiem.
No co?
Błagam cię.
Do Lipci do pokoju? Naprawdę.
Dali ci tylko takie. Ja dzisiaj żonie pomagam w zakupach.
Grzesiek, zrób mi. Tak, zobaczcie jak.
Jestem osobą. Wybieram właśnie uchwyty. A że jest ich tyle, to odpuściłem trochę. Odpuściłem, zwątpiłem i przysiadłem.
Mhm. Ja już wybrałam. Będę spała na podłodze, ale toaletka będzie.
A podoba ci się?
No, spoko, co? O. Podoba mi się. Podoba mi się. To lustro mogłoby być większe jeszcze, co? Grzesiek, dzisiaj porządzimy. W domu to takiego wyboru byśmy nie mieli. Dla dzieci wzięłam pierogi ruskie na wynos.
No.
A u nas szaleństwo. Słuchajcie, u nas jest kolejny dzień. Właśnie szykuję śniadanie dla siebie i dla dzieci. Grzesiek jakoś mniej chętnie to zajada. Dzieci mają jogurt z płatkami kukurydzianymi. Ja zdecydowanie bardziej wolę zwykłe górskie. Czasami też im przemycam, ale jakoś wolą kukurydziane. Po prostu to są zwykłe kukurydziane bez żadnych dodatków. Dodam wszystkim owoców dużo, a sobie dodam trochę syropu daktylowego, to jest 100% tylko daktyle. Ja generalnie staram się, żeby chociaż tak przez tydzień codziennie było inne śniadanie dla dzieci. Chociaż ja powiem Wam, że już od dość dawna codziennie właśnie jem mniej więcej coś takiego. No nie zawsze mam maliny, ale jak nie mam malin, no to wkroję sobie tam gruszkę, banana, płatki owsiane. Uwielbiam, po prostu uwielbiam. Lubię też dodać sobie suszone owoce, ale wszystkie mi się teraz pokończyły. Zrobiłam trochę przekąsek na grilla. Będzie nas bardzo mało, bo będziemy w 4 osoby dorosłe i każdy z nas ma dwójkę dzieci, w sensie każda para, czyli łącznie 8 osób z dziećmi, z czego dzieci pewnie tylko zjedzą kiełbaskę. Mam tutaj pieczarki z serem camembert, to są te wielkie pieczary, jakie można gdzieś spotkać w sklepach. Tutaj naszykowałam sobie półmisek i pomidory, bo zrobiłam taką pastę z sera razem z czosnkiem i z majonezem. Przepis na to gdzieś jest na moim kanale. Tutaj mam szparagi zawinięte w boczek. Naszykowałam dwa rodzaje wody, a tutaj w misce Sałatka, która również jest na moim kanale. Tam poszedł brokuł, ananas, kukurydza, ser sałatkowy. Podprażyłam słonecznik i wszystko zalałam wcześniej sosem z jogurtu naturalnego, majonezu i dodałam tam 2 ząbki czosnku.
A nie lubię.
Co nie lubisz?
Nie lubię przy grillu stać.
Ty jesteś w tym najlepszy.
Wolę, jak gotowca dostanę. Jak ktoś stoi.
Ten jest chyba największy.
Wiesz co? Nie wiem, czy tamten był podobny. Dzisiaj ma być 30 stopni. 1,22 m średnicy. No idealnie. A będę mogła się z wami kąpać? Ja też bym chciała.
Tak. Dobra.
Czekamy na Grześka i rozkładamy. Gdzie myślisz, żeby go rozłożyć?
Mogę tu?
Tutaj? Czy tam? Tam jest trochę pochyło, nie? I będzie woda uciekać. Ja bym to dała na dno, będzie przyjemniej. To jest nasz koc piknikowy.
Mamo, mam wodę w paluszkach.
Tato nam tutaj donosi jeszcze trochę ciepłej wody w miskach. Myślę, że chyba zimnej wystarczy.
Wow, Livia, już chyba wystarczy.
Liwcia podlewa trawnik i tutaj leci woda, słuchajcie, deszczówka ze zbiornika. O, dziadek będzie zadowolony, że ty tak dbasz o trawnik.
Ona
Babcia z dziadkiem są na wczasach i prosili właśnie, tak, prosili, żeby podlać trawnik.
Jest już.
Jeżeli się zastanawiacie, czy nasze dzieci zawsze są takie zgodne, to właśnie trwa kłótnia, moi drodzy. Kłótnia jest o to, że wybrały sobie dwa inne lody. Liwia jakiegoś tam Big Milka, Jasiu kaktusa chyba, tak to się nazywa. I Liwia chce się koniecznie zamienić, a to jest Janka ulubiony i nie chce jej oddać. Tutaj są nasze ostatnie soki, jabłko, burak i więcej powiem Wam szczerze, że nie mamy. Będą na pewno dorabiane, ale kiedy? No to zaraz pojadę sprawdzić i coś mniej więcej obmyślimy. Jeżeli chodzi o truskawkę, to myślę, że mamy spore zapasy. Właśnie teraz je robiliśmy tak, żeby wystarczyło może i nawet na całą zimę. Te soki mają roczną datę ważności od momentu, kiedy są wytłoczone. No więc spokojnie. Truskawka była robiona w maju. W sumie ta majowa od razu się sprzedała, a czerwcowa cały czas jest u nas albo w sprzedaży, albo na magazynie.
Bardzo rzadko jeżdżę tym Fordem i moje skojarzenia to zbliżają się żniwa. Cholernie gorąco, kurz. O, awaryjne wcisnęłam. Więc żniwa tuż, tuż. Dobra, jedziemy na pole z burakami. Zobaczcie, jak widać, gdzie brakuje wody, jak mozaikowata jest ziemia. Tutaj zielono, a tam kawałek dalej już ten jęczmień robi się złoty. A tam, dobrze widzicie, to jest nasz domek. I nieraz myślicie, że my mieszkamy w szczerym, a czy może nie, w szczerym polu, no to tak, ale nie na odludziu. Mamy sąsiadów, tylko staram się tak nagrywać, żeby jednak zostawić im prywatę. Dobra, jak już tutaj jestem, to sobie wyrwę parę sztuk na zupę. Barszczyk ukraiński to jest ulubiona zupa dzieciaków. No takiej są na razie wielkości. Raz, dwa, chwila, znajdę jakiegoś większego może. Trzy. Podobne są, chyba nie ma co wybierać, tylko są naprawdę podobne. Dobra, jeszcze jeden i chyba wystarczy. I z takim pięknym bukietem się z Wami żegnam. Dziękuję osobom, które wytrwały do końca i do zobaczenia pewnie za tydzień. Chociaż planuję gdzieś wyskoczyć z dzieciakami do rodzinki, więc nie wiem, czy nie będę miała jakiegoś opóźnienia, ale jak coś, to dam znać.